Cześć, siemanko! Dzisiaj, kochani, zajmiemy się czytaniem wierszy. Jak to? Możecie powiedzieć, zajęcia ruchowe i czytanie wierszy? Tak jest! Kochani, będziemy czytać wiersze. To znaczy mam nadzieję, że to rodzice będą wam czytać wiersze, a wy będziecie te wiersze ilustrować. Będziecie je pokazywać swoim ciałem. Treść tych wierszy będziecie oddawać cieleśnie. Było już sporo zajęć z pantomimy. Były zajęcia ze świadomości swojego ciała troszkę. Poznawaliśmy swoje ciało. Oczywiście większość zajęć działała też na naszą wyobraźnię. Więc chciałbym, żebyście teraz, słuchając jakiegoś wiersza, może jakiegoś ulubionego, moje ulubione to Julian Tuwim, Brzechwa, czy to nie konkretne wiersze, tylko autorzy wierszy. Tuwim i Brzechwa, uwielbiam bajki. W ogóle bajki są cudowne, jeżeli chodzi o wiersze do ilustrowania. Kochani, dzisiaj mm, taki wiersz mm, ja też będę czytał, to znaczy nagrałem go już wcześniej, będę go odsłuchiwał i ilustrował dla Was. Będę to robił po raz pierwszy. Będzie to pokaz Awista. Więc nie wiem, czy będzie dobrze, czy będzie fajnie, czy będzie źle. Nie mam pojęcia, ale będzie to bardzo fajne ćwiczenie łączące słuch, wyobraźnię, ciało. No trzeba będzie kombinować. Mam nadzieję, że Wy też będziecie kombinować. Wiersz na dzisiaj, bo zrobimy sobie trzy takie zajęcia. Wiersz na dzisiaj to będzie Wanda Chotomska, Bobry. Hmm, może niektórzy z Was znają? Nie wiem. Kochani, żeby nie, nie przedłużać, to może zacznijmy. Ale nie, jeszcze coś. Ja nie chcę, żeby to było takie czysto pantomimiczne, żeby to była jakaś taka czysta technika. Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby po prostu ten wiersz zobrazować. To, co Wam przyjdzie do głowy, ruchy, które Wam akurat przyjdą do głowy, które będziecie mogli wykonać. Po prostu to róbcie. To jest ćwiczenie. I o to, o to głównie chodzi. Jeżeli dodacie tam jakieś elementy pantomimy, to będzie super. A jeżeli nie, to też będzie super. Dobra, nie przedłużajmy. Lecimy. Trzy, dwa, jeden. Słyszałam kiedyś, że wszystkie bobry zamiast dzień dobry mówią dzień bobry. A gdy wieczorem nad wodą staną, zamiast dobranoc mówią bobranoc.
Dlaczego? Nie wiem. Myślę, myślę i wciąż w domysłach tylko tonę. A może mówią tak dlatego, że one są zakatarzone. Bobrują w rzekach i jeziorach, w stawach, potokach i strumieniach. Może im katar nos zatyka wskutek ciągłego przemoczenia. Moczą się w wodzie, w dzień i w nocy, wiosną, jesienią, w środku lata. Jakbym tak ciągle się moczyła, to też bym pewnie miała katar. O, przy...
Koniec! Kochani, króciutki wierszyk. Możecie zrobić dłuższe, na przykład Lokomotywa Tuwima albo Słoń Trąbalski. Macie na pewno jakieś ulubione wiersze. Wybierzcie je, niech rodzice przeczytają, a wy je po prostu zobrazujcie ciałem. Takie, można powiedzieć, kalambury. To co? Widzimy się w następnym odcinku, a ja czekam może na jakieś nagrania od Was. Trzymajcie się. Pa!